Władimir Putin przedstawił warunki zakończenia wojny w Ukrainie, które obejmują zatrzymanie ekspansji Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego na wschód oraz zniesienie sankcji nałożonych na Rosję. Według agencji Reuters, powołującej się na rosyjskie źródła, Rosja domaga się pisemnego zobowiązania od zachodnich mocarstw, że Ukraina, Gruzja, Mołdawia i inne byłe republiki radzieckie nie dołączą do sojuszu. Kreml oczekuje również gwarancji bezpieczeństwa dla rosyjskojęzycznych mieszkańców Ukrainy. Putin jest gotów do zawarcia pokoju, ale nie za wszelką cenę i podtrzymuje swoje stanowisko dotyczące terytoriów na wschodzie Ukrainy. Rosja chce oficjalnego uznania jej praw do czterech regionów ukraińskich. Pomimo trudności gospodarczych, Kreml uważa, że może kontynuować działania wojenne przez długi czas. Czy te warunki mogą doprowadzić do zakończenia konfliktu? Czekamy na Wasze opinie.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.